Miejscu. Tu się z nimi spotykałem.
Wiem. Celują do nas z łuków.
Co? Nie, no, Geralt, wiem, że jesteś czujny jak żuraw, ale sobie nie dworuj.
Podaj hasło.
Ale komu?
Pospiesz się.
Ja pier... Kierkegaard!
Nie zrzyj się. Czego tu szukacie?
Odzew!
Heidegger. Zadałem pytanie.
Prowadź do Iorwetha!
Po co?
Gdybyśmy chcieli gadać z tobą, nie kazalibyśmy prowadzić się do waszego przywódcy.
Ale Iorweth nie chce z wami rozmawiać.
Mówił ci?
Odejdźcie stąd, dopóki jeszcze możecie.
Chcecie nas przestraszyć? We dwóch? <laughs>
<clears throat> Na drzewie siedzi jeszcze czterech.
Skąd wiesz?
Słyszę oddechy. Jeden z nich jest chory albo zażył fistech.
Skąd wiesz?
Bo sapie jak tur.
I co? Zmiękły elfie fujarki?
Chcemy tylko porozmawiać z Iorwethem.
Czekajcie na polanie. Wiesz gdzie, krasnoludzie. Przekażemy informację Iorwethowi.
A przekazujcie sobie! Geralt, idziemy.